Dzień dobry Państwu. Pani Elżbieta Niedziejko, prezes Suwalskiej Izby Rolniczo-Turystycznej, izby, która w ostatnim czasie stała się bardzo głośna za sprawą Pani wystąpienia na takiej konferencji poświęconej perspektywom roku 2020 i Suwałk. Czy Suwałki mogą być dumne i mogą stawiać na produkt turystyczny?
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja jestem przekonana, że Suwałki mogą stawiać na turystykę. Oczywiście może nie jako główna dziedzina rozwoju, ale jako bardzo ważna dziedzina rozwoju gospodarki. Podkreślam, rozwoju gospodarczego, społeczno-gospodarczego gospodarki. Turystykę, tak jak wtedy wspomniałam podczas tej debaty, ciągle, i to niestety najwyższe władze nawet, traktują jako rekreację, jako rozrywkę, nie traktują tego jako dziedzinę gospodarki, podczas kiedy na świecie jest to trzecia dziedzina światowej gospodarki, która tworzy wiele miejsc pracy. Jedno miejsce pracy w turystyce kreuje 3-4 miejsca pracy w innych usługach okołoturystycznych, w handlu czy w branżach pokrewnych. Więc ta turystyka jest bardzo ważna, zwłaszcza dla takiego regionu, jakim jest Suwalszczyzna. Suwałki są największym miastem tego regionu, są jakby takim centrum handlowym, handlowym, usługowym, rekreacyjnym, rozrywkowym dla turystów. Czyli turysta przyjeżdżając na Suwalszczyznę do krainy jak baśń, będzie popołudnia, wieczory i dużo czasu na chociażby zakupach spędzał w Suwałkach. Przez to będzie nakręcał tą gospodarkę Suwałk. W Suwałkach powstaje kilka hoteli, kilka nowych obiektów. W tym momencie musimy pomyśleć, że te hotele muszą być obłożone, więc musimy wszystko robić, żeby tworzyć usługi turystyczne, które przyciągną tego turystę, żeby on zamieszkał też w tych hotelach suwalskich.
No ale ten turysta, no to ten turysta musi być jednak mieć trochę pieniędzy, bo hotele nie są dla tych turystów, którzy przyjadą do gospodarstwa agroturystycznego, czy będą z plecakiem chcieli przechodzić przez Puszczę Augustowską.
Tak, z tym, że te regiony, te obszary turystyczne, które mają zróżnicowaną bazę, więc i agroturystyka, i hotele, te obszary stają się coraz atrakcyjniejsze turystycznie, przyciągają turystę. Wszelkie badania, czy to w gospodarce turystycznej europejskiej, czy światowej, pokazują, że obiekty o coraz wyższym standardzie przyciągają coraz więcej klientów, natomiast obiekty o niższym standardzie tracą klientów. Czyli klient stawia na jakość. Powstają hotele, które będą miały przynajmniej 3 gwiazdki, więc tym bardziej jest to szansa, że te hotele przyciągną klienta i to takiego bogatszego klienta.
Wracając do tego sporu, który jest o rolę turystyki w Suwałkach, ja mam jakieś takie poczucie déjà vu. Było kiedyś, Suwałki miały być zagłębiem rudy żelaza. W okolicach Szurpich miała powstać piękna kopalnia wydobywająca rudę żelaza. W latach 80., na początku lat 80. na szczęście zlikwidowano, zaniechano kopalni. Ale teraz jak gdyby to wracało. Znowu turystyka jest B, jest mało atrakcyjna i w ogóle niepostępowa.
Na uboczu.
Natomiast jest postępowa, są postępowe cyfrowe Suwałki. Na pewno tak. Ale jak pani widzi możliwość walki o te turystyczne Suwałki?
Ja również jestem za tym, że nowoczesne technologie, cyfryzacja jest to bardzo ważna rzecz. To tak samo jest ważne w turystyce. Według wszelkich rozporządzeń, zapisów, dyrektyw Unii Europejskiej ta turystyka przyszłościowa, najbliższa, ma być turystyką inteligentną, zrównoważoną i odpowiedzialną. Inteligentną, więc też opartą o nowoczesne rozwiązania. Więc te wszystkie technologie, nowoczesne rozwiązania powinny wejść do turystyki. Ona absolutnie nie jest w sprzeczności. Ale nie można jej stawiać zupełnie na uboczu. Nie można powiedzieć, że cyfryzacja, no dobrze, cyfryzacja, tylko jakim dziedzinom będzie to służyło? Gdybyśmy mówili, że cyfryzacja ma służyć temu, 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 czy te nowoczesne technologie, również turystyce, w porządku, ale na razie mówimy ogólnie. Będzie rozwój poprzez cyfryzację, a turystyka właśnie odchodzi w zapomnienie, co uważam, że jest bardzo dużym błędem.
Rozmawiałem z panem Henrykiem Owsiejewem na temat spotkania przedsiębiorców, którzy mają wyartykułować swoje sądy na temat właśnie tych Suwałk roku 2020. Myślę, że podobne spotkanie gospodarstw agroturystycznych i Suwalskiej Izby, wszystkich zainteresowanych turystyką powinno się też odbyć, żeby wyrazić swoje postulaty pod adresem.
Dokładnie, jestem tutaj jak najbardziej za. Czym więcej sektorów, branż, jednostek wszelkiego rodzaju, czy to przedsiębiorców, czy otoczenia biznesu, czy powiedzmy też władz publicznych, czym więcej jednostek angażuje się we współpracę, w to, żeby wydyskutować, które tematy są ważne, a które będą uzupełniały i tak dalej, tym po prostu lepiej. No, wymyślone hasło, może <laughs> mało popularne teraz, w jedności siła, jest niesamowicie ważne, zwłaszcza że w tej chwili, żeby konkurować, czy to na rynku turystycznym, czy innym, po prostu trzeba być silnym. Żeby być silnym, to muszą współpracować wszyscy ze sobą.
Pani jest silna. Suwalszczyzna, kraina jak baśń, wygrała z 300 projektami europejskimi. Otrzymała pani w Imce Warszawskiej piękną nagrodę.
Od pani minister Bieńkowskiej.
I <laughs> jest się czym chwalić. I jest to, że tak powiem, dobre dobry początek pracy.
Tak, zdobyliśmy właśnie pierwsze miejsce w konkursie 7 Cudów Funduszy Europejskich na najlepszy projekt promocyjny. Zdobyliśmy pierwsze miejsce, czyli okazało się, że w działaniach promocyjnych, w pomysłach, w innowacyjności, jeżeli chodzi o promocję właśnie regionu, obszaru terytorialną, markową, jesteśmy najlepsi w Polsce. O czymś to świadczy, że potrafimy po pierwsze sformułować dobrze, zgodnie z imidżem, potencjałem regionu, sformułować tą markę, ten produkt. Po drugie, potrafimy wyjść tym na zewnątrz i promować. Zostało to docenione na arenie ogólnopolskiej, więc uważam, że to jest ogromne wyróżnienie, ale nie powiedziałabym, że to izby, wyróżnienie całego regionu, bo myślę, że nasz region Suwalszczyzna, Kraina Baśń zasługuje na to wyróżnienie.
Za wyróżnienie, jest docenienie, jesteśmy w Warszawie, a natomiast w Suwałkach nie bardzo potrafimy sobie z tym poradzić. Rozumiem, że to takie spotkanie pani zaaranżujemy, w tym pomożemy. Trzeba by chyba zwołać ludzi, których interesuje turystyka i którzy chcą tą turystykę upowszechniać dalej. Ale na przykład nie udaje się sporządzić jednej listy imprez turystycznych wszystkich samorządów, żeby turysta widział, co, gdzie może pojechać. On jest zmotoryzowany, przerzuca się z Sejn do Augustowa, a stamtąd do Płaskiej czy do Mikaszówki.
Dokładnie. To pokazuje już, jakby taka prosta rzecz pokazuje naszą słabość w tej właśnie współpracy. Kalendarz imprez zintegrowany, kalendarz imprez turystycznych i to w promieniu, nawet w tej chwili mówi się 100 kilometrów, bo turysta, przejazd jego do 100 kilometrów na ciekawą imprezę jest żadnym problemem. Więc stworzenie takiego kalendarza byłoby bardzo ważne, bo my musimy pokazać turyście, że on ma co tutaj do roboty. To nie jest w tej chwili turysta, który przyjeżdża, żeby leżeć na plaży, wypoczywać, skorzystać ze słońca, zwłaszcza że u nas pogoda bywa kapryśna. Mu trzeba pokazać, co on będzie robił. I teraz, gdyby nam się udało zorganizować tak kalendarz imprez, że praktycznie każdego dnia czy każdy weekend zapewnimy coś bardzo interesującego, nie na zasadzie, że w ten sam weekend się odbywają 3 imprezy jednocześnie, tylko jednego dnia inna, drugiego inna, to już jest ogromny sukces, bo zapewniamy powiedzmy popołudnie, wieczór czy cały dzień turyście jako coś, jako alternatywa chociażby na niepogodę. Także jest to niesamowicie ważna rzecz, prosta do zorganizowania, tylko potrzebna jest wola wszystkich.
<laughs> O, to najtrudniej.
No niestety, niestety, to jest ta słabość.
<laughs> Najtrudniej jest, to jest ta słabość. Ta Suwalszczyzna, kraina jak baśń, no nie jest jak baśń, jeżeli chodzi o wspólne działanie. Miejmy nadzieję, pani prezes, że się uda pani przepchnąć, no tak, no to turystyczne <laughs> określenie, te wszystkie idee i pomysły. Gratuluję jeszcze raz tamtej nagrody i obiecujemy pomoc we wszelkich promowaniu turystyki na Suwalszczyźnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Widzę, że mamy właśnie sprzymierzeńców, a to najważniejsze, pierwszy istotny krok. Także dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo pani.